Tradycjami w budowie aut luksusowych. Aktualnie należy do koncernu Fiata i obchodzi dziewięćdziesiątą rocznicę powstania. Przed czterema laty Fiat zdecydował, że w obrębie koncernu nastąpi specjalizacja. Alfa Romeo wróci do tradycji samochodów usportowionych, dla Lancii zarezerwowane są auta luksusowe, a w samym Fiacie będzie się budować samochody popularne. Nasze auto testowe stanowi materializację tej koncepcji. Audi A sześć. W Polsce jest od tych aut sporo tańsze. Jego cena w kontyngencie bezcłowym zawiera się w granicach od około dziewięćdziesięciu tysięcy złotych za model podstawowy do jedenastu tysięcy za samochód najlepiej wyposażony z najmocniejszym silnikiem. Tyle też kosztuje auto, które mogą Państwo właśnie obrać, lecz z pięciu cylindrów. Daje to obniżenie pojemności przy zachowaniu równomierności pracy motoru, bez większego uszczerbku dla osiąganej mocy. Jednostka napędowa Lancii przykazują, że pasażerowie Lancii zarówno z przodu, jak i z tyłu dysponują większą ilością miejsca niż w B M W pięćset dwadzieścia osiem i podobną jak w dużym Mercedesie. Równie obszerne są fotele z przodu oraz tylna kanapa. Lancia mierzy aż sto osiemdziesiąt dwa centymetry szerokości, a więc wewnątrz nie zachodzi obawa, że będziemy trącać się łokciami. Luksus samochodu podkreśla ciemnoniebieski zamsz na obiciach. Imponujące wrażenie robi czołowa płyta z tablicą rozdzielczą. I tu od razu zauważamy pewien kłopot. Koło kierownicy zasłania górną część szybkościomierza. Poza tym mankamentem wspaniałe wzornictwo, jakby prosto z konkursu stylistów. Same miękkie linie od lewej krawędzi z przełącznikiem świateł poprzez owalny daszek nad zespołem zegarów i środkową konsoletę wyłożoną drewnem z efektywnie działającymi nadmuchami powietrza, aż do łuku prawej części mieszczącej airbag i podręczny schowek. Lancia seryjnie wyposażona jest w automatycznie działający system klimatyzacyjny. Osobnych słów wymaga znakomity odbiornik radiowy wyposażony w procesor zmieniający charakterystykę dźwięku. Przednie fotele regulowane są oczywiście elektrycznie. Fotel kierowcy przesuwa się płynnie do przodu i do tyłu, a także unosi do góry. Nic, tylko jechać. Pierwszy bieg, potem drugi. Lancia wyrywa do przodu jak sportowe auto, ale bez jego ryku. Do pięciu tysięcy obrotów B M W oraz Audi jest mniej więcej o połowę ciszej. Na luksusowych aut niemieckich, które są cichsze i posiadają nie gorsze układy jezdne. Powiedzmy od razu, że Lancia prowadzi się lekko, pewnie i przyjemnie. Do stu pięćset dwadzieścia trzy, ale z drugiej strony o sekundę szybciej niż Mercedes dwieście trzydzieści. Jeszcze lepiej jest z czasami wyprzedzania w warunkach drogowych. W tej konkurencji, tak ważnej dla bezpieczeństwa podróżujących, auto testowe spisywało się równie dobrze jak B M W, nie wspominając już o słabszym Mercedesie. Jak widać, Włosi postawili sobie za cel wysoki dla tej klasy aut przewyższyć niemieckie auto w walorach drogowych.
Aby jednak nie przesadzić z pochwałami napędu Lancii, warto pojechać na stację benzynową. Okazuje się, że za osiągi włoskiego auta musimy zapłacić sporo więcej niż za osiągi obu luksusowych aut niemieckich. W czasie całego testu Lancia zużyła średnio jedenaście i osiem dziesiątych litra na sto kilometrów, przy czym w mieście spalała około piętnastu, a na drogach za miastem, w zależności od prędkości, od dziesięciu do dwunastu litrów na sto kilometrów. Mercedes dwieście trzydzieści w podobnych warunkach pali o półtora, a B M W pięćset dwadzieścia trzy o litr mniej niż Lancia. Rozwiązania bardzo oryginalne, o tyle sama linia karoserii jest pełna klasycznego umiarkowania. Ładnie wyważone proporcje pokrywy silnika, kabiny i bagażnika sprawiają, że auto, mierzące aż cztery metry siedemdziesiąt centymetrów, wydaje się zgrabne i poręczne. Kąt pochylenia przedniej szyby sprawia, że jazda nocą nie męczy oczu. Bagażnik liczy aż pięćset sześćdziesiąt pięć litrów. Ma geometryczny kształt i uporządkowany jest z pedanterią iście niemiecką. Nie można go powiększyć przez rozłożenie tylnych siedzeń, ale za to pomyślano o możliwości przewożenia nart i innych długich przedmiotów. Ten praktyczny pomysł stosowany jest we wszystkich modelach Lancii. W czasie jazdy jego siła zmniejsza się tak, aby kierowca odbierał precyzyjnie pracę przednich kół. Jakość użytych do budowy wnętrza materiałów dostarcza dodatkowych powodów do komplementów, podobnie jak i jakość montażu. Dbałość o szczegóły i solidność wykonania dorównują autom niemieckim i przewyższają luksusowe auta francuskie. Podsumowując wszystkie opisane wyżej zalety, za funkcjonalność, estetykę i poziom wykonania karoserii należy przyznać Lancii maksimum pięć punktów. Podobne oceny w tym względzie uzyskało auto w testach francuskich i niemieckich. Gdybyśmy mieli w jednym zdaniu określić nasze wrażenia z jazd Lancią Kappa,
Polakierowane.